Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy piękną reklamę pizzy prosto od sztucznej inteligencji. Zacznę od podziękowań za Waszą obecność pod ostatnim odcinkiem, który mimo obciętych zasięgów, co jest normalne i jest to konsekwencja tak długiej przerwy, pojawiliście się tak licznie. Postanowiłem, że pod tamtym filmem odpiszę na każdy komentarz. Było ich ponad 1500 i trwało to ponad 6 godzin, ale były one bardzo podbudowujące. Dziękuję też każdemu z Was, kto mnie oglądał. W łóżku, w wannie, a może na swoim streamie, tak jak Kasix.
Ja powiedziałam, że był super. Ja powiedziałam, że super i że fajnie, że wróciłeś.
Bardzo Wam za to dziękuję, dlatego ponownie tą wielotysięczną ekipą wspólnie wlećmy do internetu. A tu nadal gorącym tematem jest AI, Artificial Intelligence, czyli sztuczna inteligencja. Chyba tym najpopularniejszym jest ChatGPT, z którego też czasem korzystam, a którego działanie kosztuje 700 tysięcy dolarów. Dziennie! SemiAnalysis informuje, że składa się na to 3617 serwerów wyposażonych w 28 936 procesorów graficznych. Według nich jedno zapytanie chatbota kosztuje 35 centów, czyli około 1,5 złotego. Dużo, mało, no zależy od pytania, chociaż z drugiej strony co nas to obchodzi, nie my płacimy. Oczywiście koszt może być niższy, bo udziałowcem tego AI jest Microsoft, który zapewne udostępnia swoje maszyny. Poza tym są też wersje płatne. No i twórcy, jak i inwestorzy traktują to jako inwestycje. I takich, póki co darmowych AI jest całkiem sporo. Niektóre tworzą grafiki, inne filmy, muzykę, co w połączeniu może dać ciekawy efekt. Oto reklama pizzy autorstwa sztucznej inteligencji.
Are you ready for best pizza of life? Bring friends down to Pepperoni Hug Spot. Our chefs make pizza with heart and special touch. Cheese, pepperoni, vegetable, and more secret things. Need delivery? Pizzas come fast. Knock knock, who's there? Pizza magic. Eat Pepperoni Hug Spot pizza. Your tummy say thank you, your mouth say, mmm. Pepperoni Hug Spot. It's like family, but with more cheese.
No aż chce się jeść. Popatrzcie, jakim smakuje.
Our chefs make pizza with heart.
Wygląda jak psychodeliczny horror, a nie jak coś, co ma nas zaprosić na pizzkę. Nie mówię tylko o wspomnianej rodzinie, której jeden z członków ma 6 palców. Dzieciak nie może trafić pizzą do buzi, ta kobieta wcina talerz, inną to rozśmiesza, a kolejna jakby miała to zaraz wypluć. A szkoda, bo pizzerman wypieka ją prosto ze swojej ręki, a przywiózł ją mocno naćpany Dostawca. Co jednak najbardziej mi się podobało? Hasło.
Pepperoni Hug Spot. It's like family, but with more cheese.
Pizza jest jak rodzina, tylko z większą ilością sera. Przyznajcie, że to naprawdę dobre hasło. Reszta, no do dopracowania, ale pamiętajmy, że to dopiero początek. I pewnie za kilka lat ciężko będzie nam odróżniać, co stworzył człowiek, a co komputer. W tym klipie ChatGPT stworzył scenariusz, Runway Gen stworzył wideo, obrazy to dzieło Midjourney, lektor to Eleven Labs, a muzyka to Soundraw AI Music. Człowiek pomógł tylko wszystko połączyć za pomocą Adobe Premiere. Możemy stworzyć wszystko, granicą jest tylko nasza wyobraźnia. Za to AI nie ma takich blokad. Will Smith jedzący spaghetti? Proszę bardzo.
Oh, that's hot.
Will Smith ma jeść Willa Smitha, który je pizzę? Nie ma problemu.
Fresh pasta of Bel Air.
A może chcemy zobaczyć Donalda Trumpa łowiącego ośmiornicę? Za chwilę w towarzystwie Baracka Obamy. Okej, tylko że oglądając to, czujesz jakiś taki niepokój. Jeżeli jednak wykorzystamy te narzędzia w odpowiedni sposób, to za ich pomocą możemy stworzyć niesamowite filmy, które będą niejako sztuką, takimi drzwiami do innego świata wygenerowanego przez komputer. To jest znany Midjourney, a tu Nerf, program stworzony przez Luma Labs AI, który jest połączony z siecią neuronową.
I draw and imagine the zodiac animals coming to life.
Algorytm z obrazu 2D wygeneruje nam świat 3D, z którego możemy wyciągnąć dotąd niedostępne kadry. Każdy z tych AI dopiero się uczy. ChatGPT jest na poziomie dziewięciolatka. No co będzie za kilka lat? Kiedy nas przerośnie? No myślę, że stanie się to szybciej, niż nam się wydaje. Na szczęście AI jest jeszcze ciekawostką, a światem nadal rządzi najinteligentniejszy organizm, czyli człowiek. Radząc sobie z trudnościami, jakimi może być podgrzewanie jedzenia za pomocą suszarki. Ej, no sam na studiach robiłem tosty żelazkiem, a nawet nim podgrzewałem kotleta i zajadałem się nim ze smakiem.
Your mouth say, mmm.
W ostatnim odcinku informowałem Was, że nasz żurek w ogólnoświatowym rankingu zup zajął drugie miejsce. A dzisiaj powiem Wam, że nasz schabowy w globalnym rankingu kotletów zajął miejsce dziewiąte. Pierwsze zajął kotlet Milanesa Napolitana z Argentyny. Nazwa myląca, ale kotlet został stworzony w latach 30., 40. XX wieku w restauracji Napoli, stąd nazwa. Jak mówiłem, nasz schaboszczak zdobył dziewiąte, ale nasz kotlet z piersi z kurczaka 16, mielony 17, a z indyka 21 miejsce. Na 26 pozycji 4 są nasze. No słuchajcie, trzeba się cieszyć, czuć dumę, no i rozkoszować się polskim kotletem podczas niedzielnego obiadu z rodziną.
Your mouth say,
Nie wiem, ile ten ranking kosztował, ale zrobiłem swój. Kosztował mnie złoty 50. A bardziej nie mnie, bo nie płaciłem. I nasz schabowy jest na pierwszym miejscu listy kotletów najbardziej cenionych na całym świecie. Ha! Dobra, bo jeszcze ktoś napisze, że jest już późno, a ma ochotę na pizzę czy kotleta. Dlatego zanim zaczniecie niszczyć smartfony i inne ekrany, na których mnie oglądacie, może zmienimy temat. Poza tym jedzenie o tej porze jest niezdrowe,
What do you think about California? You like it? Do you like it? You taking a shit?
a smażone rzeczy mogą powodować zaparcia.
What you doing?
W komentarzach pod ostatnim odcinkiem wiele osób zarzuciło mi, że narzekam na inteligencję ludzi. W końcu zawsze była grupa głupich, no i część ludzi mądrych. No i zgadza się, zawsze tak było. Widać to chociażby po wyborach. A tak na serio, to wina internetu. W czasach bez możliwości wrzucania tam wszystkiego, co popadnie, tylko rodzina wiedziała, jaki jesteś głupi. Dlatego też, aby podbić wiarę w ludzi, podbić naszą wartość, przypomnę, że AI stworzył człowiek. Taką maszynę do pakowania narkotyków też stworzył człowiek.
Na Zona Leste, uma máquina de embalagem entorpecentes.
Aí, Marcão. Uma fábrica de papelote.
Pewnie jakiś inżynier z przyłożonym do głowy pistoletem, no ale dał radę. I patrzcie, nawet w kartelach narkotykowych automatyzacja wyprze ludzi. Może co za czasy. Ta brazylijska maszyna, jak tłumaczy autor nagrania, pakuje 150 tysięcy torebeczek dziennie. Każda warta 10 reali brazylijskich, co daje 2 dolary. Dzienny zysk 300 tysięcy dolarów. 2 dolary w Brazylii. W USA ta wartość będzie kilkukrotnie większa, więc jedna taka maszynka opłaci nam czata GPT i starczy nawet na kotleta, a nawet na darmowy towar dla dostawcy, który nam go przywiezie.
Fast. Who's there? Pizza Magic.
Na świecie są jednak ludzie konserwatywni i nadal ratują koty, które weszły na drzewo i tylko od sprawności tego człowieka zależy, czy ścina całe drzewo, czy odpowiednią gałąź.
Ба. Убежал кот.
Spokojnie, spokojnie, kot żyw. Tu warto szybko przypomnieć klasyk, gdy ruski żołnierz się nie no i ściął całe drzewo, niszcząc przy tym pobliską sieć energetyczną. Nie wiem, po co ściągać kota, który sam zejdzie, ale jak już musimy to zrobić, to mam do tego odpowiednie narzędzie. Oto chiński laser do przycinania drzew. Przycelować w odpowiednie miejsce i pyk, gałąź ścięta. Do chińskich produktów i takich filmików podchodzę z dużym dystansem, chociaż jakieś testy tego są. Gorzej, gdy tym laserem trafimy prosto w kota, albo w pilota, który będzie przelatywał niedaleko nas, lub przez ten laser spowodujemy pożar.
Zwyczajnie będzie problem, gdy czegoś nie dopilnujemy, no ale o tym za chwilę. Rutyna może nas zgubić. Jeszcze nie ma problemu, gdy to szybko naprawimy, ale gorzej, jak ktoś to zauważy.
No tak średnio cała.
I zrobi się afera na cały kraj, jak tu w Golubiu Dobrzyniu, gdzie karawan zgubił trumnę z nieboszczykiem. Podejdźcie do tego z dystansem. No wiecie, dla pasażera już wszystko jedno, jak wygląda jego ostatnia podróż. Za to policji już nie tak wszystko jedno. Ma zamiar prowadzić w tej sprawie śledztwo, prawdopodobnie z artykułu 262 Kodeksu Karnego. Sprawcom grozi zarzut zbezczeszczenia zwłok. No i aby nie było, zwierzęta też potrafią się pogubić. Tu mamy pelikana z Zalesia. W Polsce to prawdziwa ornitologiczna sensacja, bo najbliżej można je spotkać na południu Europy lub Afryce. Ten najwidoczniej pomylił drogę, albo jak pisze Nilberg, ktoś mu powiedział, że jest bocianem, a on to łyknął jak pelikan. Jak już leciał te setki kilometrów, niech zostanie. Poza tym można się chwalić, że mamy jedynego pelikana w Polsce. I to w Zalesiu w Kujawsko-Pomorskim. Bociany może są bardziej pospolite, ale też warto się nimi chwalić, tak jak to robią w Jasieniu. Każdy może je obserwować na żywo dzięki kamerze online. Problem w tym, że kilka tygodni temu obraz stał się trochę czarny. Jak się okazało, ktoś się zaczadzał z komina Miejskiego Ośrodka Kultury. Co za kultura! Jak się okazało, zazwyczaj bociany przylatywały, gdy nie trzeba było grzać. Tym razem przyleciały wcześniej. Kogoś zgubiła rutyna, ktoś nie zauważył, ale jak tylko pracownicy dowiedzieli się, co się dzieje, wyłączyli kocioł i już go nie włączą, bo wszystko ma być zmodernizowane, aby się nie powtórzyło. Chociaż chodzą plotki, że tak naprawdę chcieli je przegonić, aby zrobić miejsce dla pelikana. No ale plan się nie udał. W niektóre historie ciężko byłoby uwierzyć, gdyby nie zdjęcia czy nagrania. Kolega wchodzi do twojego jednoosobowego namiotu i informuje, że chce spać razem z tobą, bo niby jego namiot odleciał. No ja bym mu nie wierzył, a bardziej uwierzyłbym, że inny namiot się właśnie podniósł. No ale na szczęście jest nagranie. A może facet na twojej stacji chciał podpompować koło gaśnicą? No, naprawdę są tacy ludzie. A może twój ukochany synek chciał ci pomóc i postanowił odśnieżyć twój samochód, abyś rano nie spóźnił się do pracy. Tylko że robi to za pomocą szpadla. Tu mała informacja dla sztucznej inteligencji. Właśnie tak powinna wyglądać reklama środków antykoncepcyjnych dla facetów. Chcesz pochwalić się znajomym, że masz cholerne szczęście, bo prawie zmiażdżył cię głaz. Masz to na nagraniu.
Chyba lepiej potraktować to jako małe ostrzeżenie od tego na górze, no i lepiej się poprawić, bo kolejnym razem lepiej przyceluję. To tyle w odcinku, będę wdzięczny za każdą waszą łapkę w górę. No i może dzisiaj na wszystkie komentarze nie odpiszę, ale wszystkie przeczytam. A jeżeli wierzycie, że odcinek pojawi się w poniedziałek, to zostawcie suba i dzwonek, aby YouTube was poinformował. Do zobaczenia, hej!